Więc, jak mogę podsumować to demo po mojej próbie ukończenia go na podstawie jednej metody eliminacji oraz speedrunie, który znalazłem na YouTube, no i zobaczeniu, jak inne metody wyglądają na filmikach, przynajmniej ze dwie, ze trzy, to tak, według dewelopera Yandere Simulator gra ma być skrzyżowaniem między Personą a Hitmanem, co nie? Yandere Simulator nie jest Personą, ponieważ nie ma ciekawej fabuły ani postaci. Że niby ten jeden wielki bałagan, który nazywasz lorem, pisany na kolanie, nazywasz fabułą? Mnie bardziej interesuje, dlaczego wszyscy w tej szkole magicznie mają 18 lat albo więcej. Czyżby była jakaś wojna nuklearna i wszyscy dopiero po 18 roku życia mogli chodzić do szkoły, albo dopiero by się w jakimś roku skończyła i dopiero wszyscy by mogli ogarniać licea czy coś, mieli podstawową edukację za pasem. Ale no, nieważne, czy to pierwszoroczniaki, czy trzecio. Nie ma żadnych social linków, przez co postacie są płytkie jak cholera, a zaprzyjaźnianie się z nimi, z tymi, z którymi się da zaprzyjaźnić, polega tylko na wypełnieniu jakiegoś sidequesta raz. Jednak przynajmniej jeżeli chodzi o Osanę, możemy zobaczyć od czasu do czasu jakiś event, który odsłania trochę jej charakter, a podczas metody zaprzyjaźnienia się mówi nam bezpośrednio o sobie, co jest akurat całkiem spoko, ale to wszystko ma małe znaczenie, skoro naszym celem jest jej wyeliminowanie. Poza tym jestem pewien, że Yandere Dev nawet nie tknął pierwszych dwóch person albo prawdziwej gry z szyldu Shin Megami Tensei. Jeżeli chodzi o Hitmana, to grałem tylko w dwójkę i w Blood Money, ale nawet z mojego nikłego doświadczenia wiem, że struktura Yandere Simulator nie ma nic wspólnego z Hitmanami. Otóż w Hitmanach fakt, dostajesz podpowiedzi, o ile chcesz je dostawać, żeby wypełnić swoje zadanie, ale poziomy są skonstruowane jak piaskownice, w których możesz wyeliminować swoje cele jak chcesz. Te gry dają ci tyle narzędzi do wykonywania misji, tyle wolności, że normalnie można tylko i wyłącznie złapać się za głowę. W Yansim jest odwrotnie. Może się wydawać, że gra daje ci wolność, ale jeżeli nie korzystać z planów od InfoChan, to najprawdopodobniej nie uda ci się wykonać żadnej z metod pozbycia się Osany, ponieważ sposoby są tak strasznie specyficzne i precyzyjne, że jeden błąd może cię kosztować zresetowaniem całego dnia bądź tygodnia. W Hitmanach możesz zjebać misję na różne sposoby i wciąż jakoś wyjść z sytuacji, dopóki cię nie zabiją.
To się nazywa eksperymentowanie, czego nie można w Yandere Simie robić, ponieważ kiedy gracze zaczną wymyślać swoje sposoby na rozwalenie Osany, to najprawdopodobniej zostaną one spatchowane w jakiś sposób. Ja biedny myślałem, że ten speedrun, który wykonałem, nie będzie już działał, ale całe szczęście udało mi się go wykonać bez większych problemów. Jak już, to może powtórzyć go ze 3 razy, ale lepiej powtórzyć coś, czego wykonanie trwa 5 minut, niż zresetować godzinny progres. Poza tym w Hitmanach przynajmniej możemy zapisywać gdzie tylko chcemy, mimo faktu, że save'y są ograniczone. W Yandere Simulator one nie działają nawet poprawnie, więc skradankowy gameplay. Jak na moje, mentalność tych dwóch serii fundamentalnie się wyklucza i nie da się zrobić niczego sensownego, łącząc je w jedną całość. Bo z jednej strony masz grę skoncentrowaną na fabule polegającą na pielęgnowaniu więzi i ratowaniu świata w animu stylu, a w drugiej mamy skradankę, w której musimy eliminować nasze cele, gdzie fabuła jest traktowana tylko jako kontekst, a postacie jako mięso armatnie. Obie serie nie współgrają ze sobą. A jeszcze zahaczając o lore, backstory i takie rzeczy. Szczerze mówiąc, to cholerstwo jest kompletnie niepotrzebne. Próbowałem słuchać tych kaset i postarać się trochę poskładać samemu całokształt tego całego loru, ale szczerze mówiąc znudziło mnie to i przeczytałem streszczenie, z którego mało co pamiętam poza uczuciem, że wszystko było robione na siłę. Czaję chęć stworzenia historii wszystkim i wszystkiemu, ale czy to na serio jest w ogóle potrzebne? Myślę, że Yandere Simulator jest najlepsze fabularnie oczywiście, będąc minimalistyczne. Mamy senpaja, mamy cel, zrobimy wszystko co w naszej mocy, by ten cel wyeliminować. Jak na moje subtelne odniesienia do loru gry byłyby o wiele bardziej efektywniejsze niż jakieś kasety, które wyżygują nam ekspozycję. Coś jak pierwsze i tylko pierwsze Five Nights at Freddy's byłoby całkiem dobrym pomysłem. Ale i tak mam wrażenie, że lore w ogóle nie zmienia niczego co do samej rozgrywki. Niepotrzebne jest za mocne skupianie się na tym. Tym bardziej jeżeli jest aż tak pogmatwane. Wracając do tematu samego dema, co można by było ulepszyć, zmienić tak i takie tam, no właśnie trochę tego jest. Na start możliwość teleportowania się po szkole byłaby sensownym dodatkiem. W personach możemy tak zrobić poprzez dodatkowe podręczne menu, żeby nie tracić czasu na łażenie po miejscówkach. W sumie tu nie pamiętam dokładnie, ale nawet musimy odwiedzić jakąś lokację przynajmniej raz na piechtę, żeby opcja teleportu się dla niej odblokowała. Można zrobić to samo w Yandere Simulator, bo bieganie po tych samych miejscach robi się w cholerę męczące, tym bardziej dlatego, że szkoła wygląda tak samo, nieważne na jakim piętrze. Graficznie mogłoby być lepiej, ale jako że gra jest robiona głównie przez jedną osobę, to To w sumie źle nie jest, fakt, asety są wzięte z innych źródeł, ale o tym powiem później. Płynność, no, też mogłoby być lepiej. Widziałem memy, na których ludzie skarżyli się na ilość FPS-ów oraz żarcie ramu poprzez YS. Jednak z mojej perspektywy to też nie jest aż tak źle. Oczywiście każdy PC jest inny. Jednak zdziwiłem się, że mój dość wiekowy komp mógł udźwignąć grę bez rozpuszczenia swoich podzespołów w jakichś 20 FPS-ach, 30, jak miałbym farta. Wyjebanie seksualizacji nieletnich powinno być tu priorytetem. No cóż, ja wiem, nie ma niczego złego z fanserwisem od czasu do czasu, jednak zważając na to, gdzie się znajdujemy. Przez całą grę robienie zdjęć majtek, przesadzony biust u niektórych sukuby, pierniczona nauczycielka jako jedna z rywalek, tak samo jak młodsza siostra senpaja. Po co to komu tak szczerze? No ale jako, że wiadomo, kto robi tą grę, to niestety nie widzę, żeby takie rzeczy zostały z niej wywalone. I ja też czaję, w animu jest od czasu do czasu fanserwis, no nie? Są takie animce jak High School DxD albo High School of the Dead, które jest totalnie gównem. Ale do jasnej cholery, w tym animu nie ma zabijania biednych, małych dziewczynek, no nie? Do jasnej ciasnej, chociaż jestem pewien, że jakby się tak rozciągnęło cały temat, to by się znalazło takie rzeczy. To, co powinno się jeszcze zrobić, to dać graczowi więcej wolności. Wydłużenie deadline'u z tygodnia na, nie wiem, ze dwa byłoby o wiele lepsze. Pozwoliłoby to na luźniejsze zapoznanie się z sytuacją, na większy margines błędu. Można by było wsadzić więcej scenek z rywalką albo z senpajem, dzięki czemu może byłby bardziej postacią niż nagrodą. A skoro o tym mowa, należałoby zrobić z Ayano prawdziwą postać. Grając w demo, szczerze wam powiem, że o wiele bardziej obchodziła mnie sama Osana niż postać, którą gram. Dlaczego? Bo Osana miała coś do zaoferowania względem interakcji, miała widoczne backstory, ukazywała emocje. W przypadku Ayano nie czułem tej desperacji oraz chęci pozbycia się jej. I ja rozumiem, że charakter Ayano to właśnie jest bycie bez emocji, co przeczy z archetypem Yandere, ale co ja tam wiem. Jednak czy nie byłoby o wiele ciekawiej, gdyby na przykład co noc słyszelibyśmy jej monolog, w którym poruszałaby fakt, że jednak coś czuje, jej przemyślenia, to, że oh my god, muszę się pośpieszyć, bo jeżeli nie, to ten rudy babsztyl z kucykami zabierze moją miłość i tego typu rzeczy. Wiem, że mamy mniej więcej coś takiego w intrze, ale to jest o wiele za mało. Potrzebne jest po prostu tutaj pokazanie Ayano jako prawdziwą postać i tyle.
Jeszcze tak powiem od siebie, że charakter Ayano w ogóle nie pasuje do archetypu Yandere, tak jak mówiłem wcześniej, teraz to pozwólcie, że rozwinę. Jeżeli ktoś ma za pasem parę animców, może to już z łatwością zauważyć. Dla tych nieobeznanych z tematem już śpieszę z wyjaśnieniami. Otóż typ Yandere w anime opisuje kogoś niezrównoważonego psychicznie, który na zewnątrz wydaje się uroczy i miły i w ogóle to najlepsza osoba na świecie. Jednak jeżeli się w kimś zakocha, to taka osoba potrafi ukazywać obsesję co do swojej drugiej połówki, także będąc w stanie ukazywania przemocy wobec innych, gdy coś się stanie ich obiektowi westchnień albo coś im po prostu grozi. Chociaż trzeba podkreślić, że ich brutalne zachowanie nie musi opierać się tylko i wyłącznie na crashowaniu innej osoby. Głównie yanderami są dziewczyny, jednak zdarzają się też i chłopskie wersje. Tak dla przykładu Yuno Gasai z Mirai Nikki jest taką najbardziej podstawową i ikoniczną yandere. Jednak podam jeszcze przykłady, które nie są śmieciowe i też wpadają w ten pierwowzór. Megumi Shimizu z Shiki, Shion Sonozaki z Higurashi no Naku Koro ni, Yukako Yamagishi z JoJo Bizarre Adventure Diamond is Unbreakable i Rolo Lamperouge z Code Geass R2. Tak jak widać, Ayano nie pasuje do tej definicji i bardziej pasuje do niej archetyp Kudere, czyli ogółem zimne sucze na zewnątrz, nie pokazujące ich prawdziwych uczuć. Więc tym bardziej powinno się zmienić postać Ayano, żeby pasowała do tytułu gry. Albo zmienić tytuł gry, co było już w planach, ale to też kurde w parcie drugim na pewno o tym wspomnę, no. Należy doszczętnie wywalić te wpychanie na siłę crowdfundingu. Ja rozumiem, można jedną wiadomość na ten temat na początku albo na końcu dać, nie? Ale w tym wypadku to jest takie irytujące, gdy widzisz po raz 50. tą samą wiadomość. Hej, chcesz, żeby Yandere Simulator nie było gównem? Wpłać kurwa kasę na Kickstarterze czy tam gdzie, dzięki czemu Yandere Simulator będzie ssać mniej! Takie wpierdzielanie tego na siłę o wiele częściej zniechęca ludzi do wsparcia finansowego. Tym bardziej, gdy ludzie wiedzą, na co Yandere Dev przepierdala kasę przeznaczoną na fundowanie Yandere Simulator. Ale o tym po raz kolejny powiedzcie to ze mną. Powiem później. Jeżeli chodzi o pozytywy, to powiedziałbym, że gra miejscami jest nawet urocza, szczególnie podczas robienia zdjęć uczniom. Jest mimo wszystko sporo metod na pozbycie się rywalki. Gra aktorska jest nawet bardzo dobra. Oczywiście nie we wszystkich przypadkach, ale na ogół jest ok.
To wszystko, co mam do powiedzenia. Tak, wiem, było krótko, ale co zrobisz, jako że jest dużo rzeczy do poprawienia. Ale hej, od tego jest chyba to demo, czyż nie? Krytyka i takie tam. W końcu Yandere Dev jest sławny z brania jej na poważnie. <laughs> Wracając na tory historii konceptu Yandere Simulator. Zawsze ciekawiło mnie, skąd wzięła się idea do tej gry. Na pewno byście się zdziwili, ale wyszła z 4chana. Jak większość dobrodziejstw tego świata. Ale no, któregoś pięknego dnia w 2014 roku, gdzieś tak około, albo nawet i przed, najpewniej przed, pojawił się na 4chanie wpis. Jaka jest twoja gra marzeń? Pod którym ludzie wypisywali przeróżne niestworzone koncepty i idee. Wśród nich trafiło się jednak gra typowo hitmanowa z Yandere dziewczyną. Po czym ludzie zaczęli koncentrować się właśnie nad tym pomysłem, dodając różne idee od siebie, aż ktoś w końcu powiedział: popracuję nad tym, wrócę za miesiąc. Tą osobą był oczywiście Yandere Dev. Minął miesiąc i wrócił, pokazując, co udało mu się zrobić do tej pory. A mianowicie jeden pokój, w którym główna postać dźgnęła jakiegoś NPC-ta. Jednak to było wystarczające, by ludzie się zaciekawili projektem i rzucali swoimi pomysłami tu i ówdzie, które właśnie zostały implementowane regularnie. Nowości na temat projektu były pokazywane codziennie. No i tak mniej więcej narodziła się idea Yandere Simulator. Niestety nie wszystko było tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać, ale tu też o tym powiem w swoim czasie. A teraz pozwólcie, że opowiem wam trochę o kontrowersjach, ponieważ Yandere Simulator samo w sobie jest dość kontrowersyjne. To czas trochę poruszyć ten temat, nie? Jednak będą to rzeczy tylko i wyłącznie istotne dla tematu samej gry, a nie osoby, która ją tworzy. Tym zajmiemy się kiedy indziej. Po raz kolejny, który to już raz powtarzam te słowa i odsyłam do parta drugiego, który jeszcze się nie zrobił albo już się zrobił, zależy od dnia i godziny. Tak czy siak, trzeba przyznać, że nie jest ich aż tak dużo jak kontrowersji z samym autorem, no i następujące rzeczy można równie dobrze poruszyć w części poświęconej jego osobie, jednak pasują one bardziej do tematu Yandere Simulator, więc no dobra. Pierwszym i chyba najbardziej widocznym problemem są asety użyte w Yandere Simulator. Pozwólcie, że wytłumaczę. Otóż w dzisiejszych czasach tworzenie gier jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. Nie dość, że istnieją silniki znacznie ułatwiające ich robienie poprzez ich optymalizację, to o podobnym ułatwieniu można powiedzieć, myśląc o asetach. Ogólnie są to modele, tekstury oraz animacje gotowe do wykorzystania do testowania gier w bardzo wczesnych fazach tworzenia, dzięki którym deweloper nie musi tracić czasu, by robić swoje modele i takie tam. Tym bardziej jeżeli się na tym nie zna.
To są bardziej pomoce do bawienia się i utrwalania pomysłu, czym dana gra ma być, niż coś, co jest używane w finalnym produkcie. Niestety są ludzie, którzy mają wyjebane na to i tworzą z tych asetów, które zostały zrobione już wcześniej, śmieciowe gry. Tylko po to, by zarobić! Tu najlepszym przykładem jest Digital Homicide, który wydawał istne gówna na Steamie w hurtowych ilościach. Ale co w takim razie ma to wspólnego z Yandere Simulator? Otóż gra jest robiona 6 lat, no nie? I demo zostało wydane właśnie na tych asetach, które zostały jednak lekko zedytowane. Ale nie oszukujmy się, zmiana włosów postaci to o wiele za mało, by powiedzieć, że ja to zrobiłem, czyż nie? To jest tak oryginalne jak kopiowanie moich tekstów z serii, której nazwy nie można wymawiać, i pierdolenie o nich na moim czacie podczas streamów jak niedorozwoje. Gdyby Yansim było jakąś pre-alfą albo prototypem, którą było aż do niedawna, to myślę, że nie byłoby z tym problemu, ale 6 lat! 6! Przynajmniej można by było zamienić modele ważniejszych postaci w demie Osany. A Yano tak naprawdę nazywa się Aoi Kiryu, Infochanto Honoka Futaba, Senpai nosi imię Taichi Hayami, a Raibaru wabi się Satomi Makise. Wiecie, co mi to przypomina? Sonikowe OC. Sytuacja jest kompletnie taka sama, bo wiele sonikowych OC właśnie są tylko i wyłącznie rekolorami istniejących już postaci. Temu właśnie one są takimi memami, przynajmniej głównie dlatego. Więc czemu niby zmienianie kolorów zakupionych stokowych modelów postaci miałoby być w tym wypadku ok? By the way, lokacje też zostały w większości zerżnięte. To komiczne. Tym bardziej, że było tylu wolontariuszy do zrobienia oryginalnych modeli. Ale o tym też powiem później, ja pierdzielę. Oh my god. Mówiłem, że dużo będzie odsyłania do partu drugiego, czyż nie? Więc proszę bardzo, jest dużo odsyłania. Następną kontrowersją był ban Yandere Simulator na Twitchu. W 2016 roku żaden streamer nie miał prawa streamować tej gry na tym serwisie. Dlaczego? Ponieważ koncentrowała się ona na przemocy wobec licealistów, jak na przykład pokazywanie ich egzekucji i tak dalej, krew i no. Innym powodem natomiast było skupianie się na bieliźnie licealistek. Tutaj Twitch zezwala na nagość, jednak tylko wtedy, gdy nie jest to główna część gry. No a jako że Yandere Simulator jednak mocno się skupiało na tym aspekcie poprzez panty shoty na przykład, to w sumie jest jak najbardziej zrozumiałe, jakby się nad tym tak zastanowić. No ale Yandere Dev nie był tym zbytnio zachwycony i postanowił coś z tym zrobić.
Z tej sagi wynikło parę filmików. Najbardziej kluczowy z nich był zatytułowany Ostrzeżenie dla wszystkich twórców gier, w którym wyjaśnia, że nie rozumie, dlaczego jego gra została zbanowana, mimo tego, że są inne tytuły z większą ilością przemocy i tytuły, w których też da się zrobić zdjęcia majtek, nie zapominając o nagości i mordowaniu, oczywiście pokazując przykłady jak na przykład Grand Theft Auto 5, jak kurde się ta gra nazywała, Akiba Strip czy coś? Senran Kagura? Ktoś zna może? Ja znam z gameplayów. Ponieważ według słów autora zawartość Yandere Simulator może zostać znaleziona w innych grach, które można streamować na Twitchu. Niestety zapomina, że w przypadku YS gra zawiera oba te zakazane elementy, w przeciwieństwie do jego podanych przykładów, które skupiają się praktycznie na jednym z tych elementów za każdym razem. Albo przemoc, albo seksi rzeczy. Nie można mieć dwóch. A jak ma się dwa, to ma się bana. No i sorry, Kratos nie morduje bogów ducha winnych licealistek mimo wszystko. Yandere Dev wyjaśnia także, że kontaktował się z supportem, jednak nie było od ich strony żadnego odzewu, a jak był, to wynikały z tego różne rzeczy. Jedni starali się pomóc, inni nie byli zainteresowani, jeszcze inni odsyłali gdzieś indziej i no, kółeczko się zapętlało, czyż nie? Zastanawiał się też, czemu Yandere Sim zostało zbanowane na Twitchu i między innymi wydedukował, że to może być sprawka wojowników socjalnej sprawiedliwości. I szczerze mówiąc, jak zaczął gadać o SJW, to jego ton głosu wskazywał na to, że bardzo mocno nie lubi tego typu ludzi, co zważając na kontekst ma dużo sensu, ale o tym kontekście powiem potem, po raz kolejny. Jego filmik spowodował, że Twitch zareagował na to i odbanował w końcu Yandere Simulator. W ten sposób można podsumować jego pozostałe filmiki na ten temat, czyli w obronie Twitcha, gdzie Yandere Dev musiał zrobić parę kroków w tył z tym, co powiedział wcześniej i próbował usprawiedliwić to, czemu Twitch działał, jak działał, by złagodzić sytuację i poczekać na ich odpowiedź, oraz odpowiedź od Twitcha. Tytuł chyba sam wyjaśnia, o co tu chodzi. Trzeba jednak podkreślić, że cała sytuacja się wyjaśniła po 13 miesiącach. To dość długi czas, a jako że na Twitchu jest od groma ludzi, którzy też pewnie zasypują ich mailami, to możliwe, że po prostu sprawa z Jansimem zgubiła się wśród natłoku e-maili, co no jest dość dziwne z jednej strony, bo cały rok czekać na odzew to trochę jednak mimo wszystko dużo, ale z drugiej no może po prostu nie miał szczęścia i tyle. Cóż, tak czy siak, gdyby czytali tak bardzo swoje maile, jak on to robi, to pewnie nie byłoby problemu.
Jak jednak sytuacja wygląda dzisiaj? No cóż, Yandere Simulator dalej zajmuje swoje miejsce na podium zbanowanych gier. Obok takich ciekawych produkcji jak Dramatical Murder, Rayplay, Harem Party albo Suck My Dick or Die. <laughs> Taki spoiler alert, jedna z tych gier wróci w późniejszym terminie. Kolejnym kontrowersyjnym tematem jest bielizna. Szczerze mówiąc, ma się trochę wrażenie, że gra bardzo mocno kręci się wokół majtek licealistek. <laughs> No shit, Sherlock. Możliwość założenia ich Ayano, wymuszanie robienia zdjęć bielizny innym licealistkom, co jest w sumie trochę wymuszane przez sam design gry, bo dostaje się za nie więcej majtkowych punktów dla InfoChan. Szczerze mówiąc, te elementy są w tej grze tylko po to, by zadowolić samego autora i jego degenerackie fetysze, ale o tym po raz kolejny powiem później. A skoro jesteśmy przy degenerackich rzeczach, jest pewna rzecz, którą odkryłem podczas streamowania dema z Osaną. Gdy ma się wyłączoną cenzurę gaci i wejdzie się kamerą w model Ayano, to można zobaczyć, że majtki są oddzielnym modelem. Co oznacza, najprawdopodobniej, że Yandere Dev stworzył slash wziął skądś model bielizny i własnoręcznie nałożył ją na modele postaci. A w sumie jako, że każda uczennica ma takie same proporcje poza pewnymi innymi rzeczami, to mógł to po prostu zrobić dla jednego modelu, po czym wkleić lokalizację modelu majtek innym. I jeżeli tak wyglądało, to chyba wiem, jaka postać mogłaby być tą pierwszą. Nieważne jak się na to spojrzy, robienie takich rzeczy nieletnim postaciom jest niemoralne. Ja wiem, że to tylko fikcja, jednak nie mogę przestać myśleć o tym, że to jest jednak lekka przesada, to jest kurde szara strefa, do której nie powinno się po prostu dochodzić. Dosłownie i w przenośni. Panty shoty można by było z łatwością zastąpić czymś innym, albo dopracować resztę sposobów zdobywania punktów InfoChan, dzięki czemu można by było tą mechanikę wywalić, co sugerowała duża ilość osób, no ale nie zapowiada się na żadne jej stonowanie ani wywalenie, więc to jest tak jakby walka z wiatrakami, jak na moje, tak mi się wydaje. Ech. Ostatnia kontrowersyjna rzecz na temat Yandere Simulator nie ma zbytnio aż tak wspólnego z samą grą, ale jednak jest z nią powiązana. Już śpieszę z wyjaśnieniami. Czy wiedzieliście, że Ayano i nie tylko Ayano, bo jeszcze chyba parę postaci też, ale nie jestem pewien, wystąpiła gościnnie w innych produkcjach? Głównie znalazłem 3 tytuły i chyba były tylko 3 tytuły i nie chciałem szukać innych crossoverów przez pewne rzeczy.
Ale idźmy po kolei. Crush Crush! Gra free to play, polegająca na flircie z animu dziewczynkami. Jest tylko dla dorosłych, zawiera nagość. Ayano jest jedną z postaci do randkowania. Jako że nie grałem w tą grę, to nie mogę powiedzieć, jak bardzo nieprzyzwoity jest ten crossover, jednak po opisie, który wam dałem, wnioskuję, że sytuacja nie wygląda zbyt dobrze. No tutaj fakt, mógłbym zobaczyć, na czym to polega, ale nie, ja od takich rzeczy trzymam się z daleka. It's not my fetish at all. Dark Deception, horrorowy dungeon crawler, w którym gracz musi uciec z labiryntu, będąc jednocześnie ścigany przez jakieś potwory. Okej, ta gra brzmi całkiem spoko. Ten crossover jest jeszcze tworzony i ma zostać wydany w 2021. Polega on na tym, że Taro jakiś tam, czyli growy senpai, ma być uwięziony w labiryncie, a Ayano ma go ganiać. Ta dodatkowa kampania slash mapa nie będzie robiona przez Yandere Deva, więc w sumie ma to sens, że ten crossover wygląda dobrze, przynajmniej w zamyśle i z mojej perspektywy. Niestety nie wiadomo zbyt wiele na ten temat, nie mamy nawet dokładnej daty opublikowania tej mapy. Szczerze mówiąc, Dark Deception w teorii nawet bardzo pasuje do zamysłu Yandere Simulator i z chęcią zobaczyłbym, jak im to wyjdzie, bo no, horrorki to jest tak jakby mój jam i fajnie jest uciekać od potworów, mimo tego, że mnie praktycznie wcale nie straszą. I nie mówię tylko dlatego, że jestem jakimś wannabe badassem, możecie sobie zobaczyć na streamach, że mało co mnie straszy. Na powtórkach czy coś, no. Okej. Ostatnią grą, w której pojawia się Ayano i jeszcze jakaś inna postać, ale mnie to zbytnio nie interesuje, jest Project QT. QT. Kutas. Kutasy z tym projektem akurat mają dużo wspólnego. <laughs> Jest to gra free to play, polegająca na hybrydowaniu puzzlowej rozgrywki oraz RPGowych walkach z seksownymi potwornymi dziewczynkami. Ta gra jest not safe for work plus 18. Yandere Sim ma crossovera dosłownie z pornuchową grą. Czy muszę przypominać, że postacie z Yandere Simulator są nieletnie? Nieważne, jak bardzo ten fakt zostaje ukryty, tylko na odpierdol, żeby nie było żadnych problemów z tym, chociaż i tak są. To chyba są jakieś kurwa jaja. No i nie wspominając też o tym, że fanbase Yandere Simulator to głównie osoby w przedziale 13-18. I jeszcze samemu reklamować crossover z pornogrą w tym kontekście. Noż to kurwy nędzy, ile Yandere Devowi zostało szarych komórek w tym przeżartym przez zwyrodnialstwo mózg. Ale dobra, myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć pierwszy miejsko-legendowo-growy part poświęcony Yandere Simulator.
Zakończenie filmiku to głównie miejsce na podsumowanie tematu. Jednak w tym momencie nie mogę tego zrobić, bo Yandere Simulator to tylko wierzchołek iceberga. Te wszystkie kwestie oraz pytania, na które nie mogłem odpowiedzieć w tej części, zostaną wyjaśnione w tym następnym crossoverowym odcinku. Kiedy zostanie zrobiony, nie wiem, spróbuję go ogarnąć jak najszybciej, ale niczego nie obiecuję. Poza tym, że ewentualnie zrobię filmik na temat Yandere Deva. Także prosiłbym o niepoganianie mnie, ten temat jest ogromny i będzie wymagał dość sporo pracy i chcę go zrobić jak najlepiej, bo to chyba największy projekt z miejskich legend, który kiedykolwiek zrobiłem. Albo jestem w trakcie robienia, tak jak już wcześniej powiedziałem, zależy od dnia, godziny i nie wiem. No a jeżeli jesteście w przyszłości, w której part 2 został już zrobiony, to link do filmiku zostanie wklejony w opisie i w kartach, o ile nie zapomnę. No więc z mojej strony to już wszystko jak na razie. To był PG. Widzimy się w miejsko-legendowo-internetowej części drugiej, poświęconej Yandere Devowi.